Cześć, z tej strony prezes Tomek i w dzisiejszym filmie poznacie zasady gry. Szóstka bierze!
Nie!
Szósty bierze!
Nie!
Sześć bierze?
Nie!
Kurde, no to jak?
Szósta bierze!
Jasne.
Szósta bierze to gra przeznaczona dla 2 do 10 graczy w wieku od 10 lat. Rozgrywka składa się z kilku rund i trwa około 45 minut. Przed rozgrywką warto przygotować kartkę i długopis do zapisywania wyników po każdej rundzie. Do gry wykorzystujemy specjalną talię kart z wartościami od 1 do 104. Na kartach oprócz wartości liczbowych znajdują się też bycze głowy. Ich liczba uzależniona jest od numeru karty. Wszystkie karty zawierające na końcu piątkę, np. 5, 15, 25 itd., mają dwie bycze głowy. Będące wielokrotnością 10, 10, 20, 30 itd., mają trzy bycze głowy. Będące dubletami, jak np. 11, 22, 33 itd., mają 5 byczych głów. Uwaga, karta 55 jest zarówno dubletem i ma piątkę na końcu. Dlatego ma 7 byczych głów. Pozostałe karty zawierają jedną byczą głowę. Celem gry jest zebranie jak najmniejszej liczby kart. Każda zebrana karta jest warta minus 1 punkt za każdą głowę byka, która się na niej znajduje. Gra kończy się po kilku rundach, kiedy jeden z graczy zbierze co najmniej 66 byczych głów. Zwycięża gracz, który zgromadził najmniej ujemnych punktów. Gra posiada dwa warianty. Podstawowy, cechujący się dużą losowością, i zaawansowany. Ja polecam Wam zdecydowanie ten drugi, strategiczny wariant, bo właśnie wtedy będziecie mogli poznać w pełni piękno i samo sedno tej gry. W wariancie zaawansowanym liczba kart użytych do gry jest limitowana liczbą graczy. Reguła jest tutaj bardzo prosta. Liczba graczy razy 10 plus 4. Czyli jeżeli w rozgrywce bierze udział 3 graczy, to wykorzystujemy 34 karty o wartościach od 1 do 34. Przy 4 graczach 44 karty o wartościach od 1 do 44 i tak dalej. Karty z wyższymi wartościami nie biorą udziału w rozgrywce i można je schować do pudełka. Karty wykorzystywane w rozgrywce są umieszczane na stole odkryte. Następnie spośród odkrytych kart każdy gracz po kolei bierze na rękę jedną kartę. Czynność się powtarza, aż każdy z graczy będzie miał na ręce 10 kart. Pozostałe 4 karty umieszcza się na stole. Każda z nich jest pierwszą kartą rzędu. Do nich gracze będą dokładali kolejne karty. Rząd nigdy nie może mieć więcej niż 5 kart. Teraz możemy zacząć rozgrywkę. Gracze wybierają po jednej karcie z ręki i kładą zakrytą przed sobą.
Następnie jednocześnie odkrywa się wszystkie karty. Osoba, która zagrała kartę z najniższym numerem, gra jako pierwsza. Umieszcza ona zagraną przez siebie kartę w jednym z czterech dostępnych rzędów. Następna w kolejności jest osoba z drugą pod względem wartości kartą i tak dalej. Karty zawsze są dokładane do rzędów jedna obok drugiej. Gra według tych reguł toczy się, aż każdy z graczy nie dołoży wszystkich swoich 10 kart. Oczywiście w każdej turze każdy gracz musi zagrać jedną kartę. Nie wolno pasować. Do rzędów karty są dokładane zgodnie z dwoma zasadami. Zasada numer 1. Kolejność rosnąca. Karta dołożona do rzędu musi mieć większą wartość niż ostatnia karta w rzędzie, do którego jest dokładana. Zasada numer 2. Najmniejsza różnica. Różnica pomiędzy wartością kolejnych kart w rzędzie musi być jak najmniejsza. W każdym z czterech rzędów może znajdować się nie więcej niż 5 kart. Jeśli rząd zawiera już 5 kart, a gracz jest zmuszony do dołożenia szóstej, to musi zebrać 5 kart z tego rzędu. Bo jak mówi tytuł gry, szósta bierze. Zagrana przez niego karta jest teraz pierwszą kartą w nowym rzędzie. Jeżeli gracz wybierze kartę, która ma niższą wartość od ostatnich kart w każdym rzędzie, to również musi zebrać wszystkie karty z jednego rzędu. Tym jednak razem gracz sam wybiera rząd, z którego zbierze karty. Zagrana przez niego karta jest teraz pierwszą w tym rzędzie. Teoretycznie gracz powinien, ale nie musi wybrać rząd z najmniejszą liczbą byczych głów. Zebrane karty gracze trzymają w stosach leżących bezpośrednio przed nimi. Uwaga! Zebranych kart nie wolno mieszać z trzymanymi na ręce. Gdy wszystkie karty zostaną zagrane, runda dobiega końca. Każdy liczy zebrane przez siebie bycze głowy. Ujemny wynik każdego gracza jest zapisywany na kartce, po czym następuje kolejne rozdanie. Do rozgrywki w wariancie podstawowym używamy wszystkich 104 kart. Całą talię dokładnie tasujemy i rozdajemy każdemu z graczy po 10 kart. Następnie odkrywamy z talii 4 karty, które umieszczamy odkryte na stole. Dadzą one początek czterem rzędom. Rozgrywka przebiega według przedstawionych wcześniej zasad. Po każdej rundzie wszystkie karty ponownie tasujemy i rozdajemy.
Jeżeli film Wam się podobał, zasubskrybujcie nasz kanał, zostawcie łapkę w górę i kliknijcie dzwoneczek. Cześć!